Serwusik, przede mną i przed Wami prezentuję, jak brzmią zestawy głośnikowe Tonsil Mini ZGC30-8-522. Dość popularne konstrukcje zastosowane chociażby w wieży ZM8000, w wzmacniaczu PW801040 czy amplitunerze R8040 również. Tak one się prezentują, są po naprawie zawieszeń w głośnikach niskotonowych GDN 12x30x2, 6-ohmowe, impedancja cewki, a głośnik wysokotonowy to GDWK 9x80x1, jaki tutaj mamy. No i od czego zacznę? Zaczniemy od między innymi, że posłuchamy sobie owych zestawów głośnikowych, jak one brzmią. Ja już jestem po odsłuchu i co mogę powiedzieć? Między innymi brakuje w nich niskich tonów i to zdecydowanie. Wysokie, ok, średnica troszeczkę jest wycofana, bo to wiadomo, są zestawy dwudrożne. Zresztą przeznaczenie tych zestawów głośnikowych jest jakie jest, do niewielkich mieszkań między innymi. Zresztą niewielkich rozmiarów te zestawy były uzupełnieniem do tych wież muzycznych zestawów ZM8000. A więc przejdźmy teraz do posłuchania.
Ok, tu by było właśnie,
Chcesz dołączyć do mojej grupy o audio na Facebook? Wpisz w wyszukiwarkę zaznaczony tekst na niebiesko i wyślij prośbę.
bo to może być ciekawsze na pewno i będą takie przebitki w międzyczasie, kiedy muzyka sobie będzie leciała w tle. I jak mówię, jest to na pewno lepsze oraz lepiej Wam się będzie to oglądać. Nie zawsze musi być sama muzyka, bo jest to za nudne dla większości z Was. Takie są statystyki na moich filmach.
To by było na tyle. Dotrwałeś do tego momentu, pamiętaj, tym razem napisać sobie mini. To takie hasło. Zobaczymy, kto z Was ogląda do końca, a kto nie. Dziękuję ślicznie za uwagę. Trzymajcie się, na razisko i hej.